<clears throat> Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny dzień. Niedziela, niedziela rano. No i wita Was Marek z Filipin, z Butuan City. Już się prawie skończyłem golić. Na ogół golę się taką elektryczną maszynką. No ale dzisiaj postanowiłem, że się ogolę tak bardziej solidnie. Niedziela. No to wziąłem się za żylet, za brzytwę. Taką jednorazówkę. One są dobre czasami. Chyba dzisiaj pogoda jest taka no nie padająca. Nie ma deszczu. Chyba się wezmę na myjnię pojadę. Pojadę na myjnię, umyję samochód, bo przez te 2 dni chlapa taka. Brudny ten mój drań, ta perełka nasza. Wygląda jak bad boy. No, a towarzystwo moje co? Leży w wyrach. Zobaczcie sobie. Przejdę się z tym. Co tam, Daniela, robisz? Synek. O, moja madame leży tam. Półgoła prawie. Ogląda telewizor, ale ma prawo. Pracuje ciężko, to ma prawo. A tutaj zobaczcie, no niestety wydarzyła się tragedia ostatniej nocy tutaj u nas w pokoju. Nie wiadomo, jak to się stało, ale chyba Daniel się zapomniał. No i teraz suszymy materac. Nie powiem, o co chodzi, bo się będzie wstydził, ale myślę, że wszyscy już wiedzą. Więc suszymy materac, tak żeby miał taki luft pod spodem i żeby też miał nawiew od wentylatora, to wyschnie. Nie jest taki aż zmoczony strasznie, ale okej. No, a nasza princess. A co robi princess? Princess, what are you doing? Say good morning to everybody.
Good morning.
Yes, and then you say to them, how are you? How are you? You say good morning, how are you guys?
How are you guys?
But you need to say to them. You need to watch them, they watch the light, yeah? Yeah. Are you a superstar now?
How are you guys? Huh?
Are you happy you're going to school tomorrow?
Yes.
And you really wait long time, yeah?
Yeah.
Okay. What are you doing?
I'm just so fun.
Okay. Idziemy, zrobimy obchód w inny ten, zobaczymy się z moją żonką.
Żona, wife, where are you? Wala gimnastic today? No more exercise?
I'm lazy today.
I'm lazy today, okay. Dokończę się golić. To tak, ten telefon nie ma tutaj ekranu z przodu, tylko z tyłu i nie widzę, czy nagrywa mi prosto, czy mi nie obcina głowy czasami, czy coś. No. Zaraz się trzeba będzie przejechać na myjkę. Tutaj nie ma myjni automatycznych. Tutaj wszystko rączkami. Szmatka, gąbeczka i szlaufik. Zobaczycie zresztą, jak tu się myje samochody. Tak jak u nas kiedyś się myło w Polsce za moich czasów. I to najlepsze mycie. Bo te automatyczne to one są szybkie, ale są niedokładne. Co jeszcze chciałem powiedzieć, że my już jesteśmy po śniadaniu. I widzicie, śniadanie nic nie miało wpływu na to, że będziemy się ubierać w rzeczy wychodne. Zresztą ludzie, tutaj jest gorąco. Tu się chodzi w gaciach po domu i jak najmniej się ubiera, bo jest po prostu gorąco. A jeszcze dodatkowo chodzi klimatyzacja. Także tak naprawdę no tropikalny klimat, kochani. Ja zapraszam. Przyjedźcie, zobaczycie. Filipiny są fajne. Subskrybujcie nasze filmy, zobaczycie jeszcze więcej na nich. No, na pewno więcej. Takie normalne życie, takie może, wiecie co, trochę to mi przypomina to, jakbyśmy się cofnęli w czasie o jakieś 30 albo 40 lat w Polsce. A o 40, bo to jeszcze za czasów mojej babci, gdzieś tam na wsi. Takie proste życie, a i tak chyba w Polsce była wtedy większa cywilizacja. A nie licząc tych samochodów, bo one są podobne, nie licząc tych technologii w dużych miastach, domów. Ale niestety wodę się pije z galonów, nie ma, że w rurach jest woda. Ogrzewania nie ma, jest na elektrykę. Jak chcesz wziąć ciepły prysznic, no to sobie podłącz ten boiler elektryczny i woda przez niego przeleci się, będzie nagrzewać i ten. Ciepłe prysznice, ciepłe kąpiele to są tylko dla tych, którzy mają dobre ciśnienie wody. Jak nie ma ciśnienia, to się grzałka nie uruchamia. Ile woda leci zimna, albo po prostu nie leci. No dobra, kończę się golić, ubieram się zaraz i lecę na miasto.
Jeszcze rzut na tą naszą brudną kuchnię. Tutaj jest nasz przyjaciel. Przyjaciel, który nam pozwala bronić się przed komarami, a czasami przed mrówkami. Niestety mrówki robią inwazję nam do domu czasami i ten. No i musimy je spsikać, żeby straciły tą ścieżkę zapachową, to trzeba je popsikać i no niestety one wtedy umierają, ale później przez jakiś czas nie przychodzą do domu. A niektóre mrówki gryzą, przecież wiecie. No i dobry wieczór, kochani. Jesteśmy teraz w restauracji. Niestety, tak jak myślałem wcześniej, że będzie samochód myty, że pojadę na myjkę. No niestety nie, bo się z dwóch powodów <clears throat> się okazało, że jest dużo klientów w restauracji dzisiaj. No i niestety wolałem tutaj przyjść i pomagać i gotować. A z drugiej strony to się rozpadało. No i tak pada do tej pory. Tak mży, a wcześniej to nawet padało. Myślałem, że mi ten deszcz sam umyje samochód, ale niestety deszcz za słaby, krople za słabe, to ten. No i obyło się bez myjki. Może jutro. Myślę, że tak. No, jest już dniówka prawie że zakończona. Sprzedaż dobra. <clears throat> Chyba dlatego, że jutro do szkoły wszyscy idą. To dzisiaj po zakupach, ostatni dzień taki po zakupach na mieście. No i niedziela zresztą, ludzie lubią chodzić do restauracji. <clears throat> Także na myjkę, no to niestety chyba jutro. Zobaczycie, jak będę ten, to nagram, jak tutaj się odbywa to mycie. A lubię, bo dokładnie myją samochody. Chłopaki o, sprzątają sklep. Już jest godzina po 10. W niedzielę to się raczej wcześniej kończy sprzedaż, bo ludzie idą do pracy tu jutro. Ale my i tak jesteśmy do 11, bo tak jak mówię, na dowóz do domu mamy otwarte do 11 i będziemy do 11. Zaraz sobie zjemy kolację. No szkoda, że wam nie nagrałem. Dzisiaj też na mieście nie bardzo można było pojeździć, bo taka pogoda fatalna. Ale dobra, że dobra nasza. Utarg jest dobry. Zaraz będziemy jeść kolację i przygotowujemy się do jutra. Jutro małą zawieziemy do szkoły. Ona ma jutro rozpoczęcie roku szkolnego też. Zakupy ma porobione, już widzieliście sami.
O, dzieciaki to uwielbiają jednak telefony, ale to już jest ostatni dzień wakacji, także na razie to jeszcze dzisiaj im pozwolimy, ale potem to już nie ma. <clears throat> Co dzieciaki? Kids? Children? Oj, Daniel and Shanshan. Today is the last day of the holiday. Since tomorrow start, no more cell phone.
Yeah.
Only 1 hour, one day. Okay? I telling you, Daniel. No a my love tutaj zaraz będzie gotowała kolacyjkę.
Hi, Polish people.
You need to speak louder.
Hi, Polish people. Ah, sakit ng eyes. <laughs>
Thank you for all subscribes, chyba.
Yeah, thank you for subscribe our YouTube channel. You can enjoy more videos to come. <laughs>
No ona taka jeszcze, wiecie co, ona taka jeszcze się wstydzi do tej kamery mówić, bo może dlatego, że jest chyba więcej viewerów mamy z Polski i ona tak się wstydzi. Ale ją oswoję, nie martwcie się. Teraz tak. No wiecie co, już mam tak. Widziałem, że jest 99 subskrypcji, czyli 100 można liczyć. No to jest taki czas, żeby podziękować wszystkim tym, którzy kliknęli te subskrypcje i pomagają, że ten kanał jest bardziej widoczny w sieci, no bo to pomaga. Subskrybowanie, komentowanie. Szczególne podziękowania mam dla naszego kolegi Rafałka. No, Rafał to już taka gruba ryba, bo on u mnie był w Chinach. Jak pamiętam, chyba był. Zresztą to już tyle lat nie pamiętam, ale w każdym razie żeśmy się widzieli kilka razy, czy to w Tajlandii, czy w Chinach, nie pamiętam. No i teraz tak, dla kolegi Daniela, który nosi to samo imię, co ma mój syn. Teraz tak, pozdrawiam też Diona, mojego kolegę z Afryki. Jest teraz w RPA albo w Zimbabwe, no nie wiem. Dion to się szlaja po świecie gdzieś tam. Pozdrawiam Edwarda, mój kolega Litwin, ale dobrze mówi po polsku. I taki Brachol, to jest mój brat prawie, że z Tajlandii, z Filipin. Mamy wspólną historię tutaj na Filipinach. No oczywiście rodzinkę pozdrawiam, która ogląda to. Pozdrawiam naszych przyjaciół z Filipin. Ramel, pozdrawiam Ciebie również. No i Jerwin z Santa Cruz. <laughs> Mam nadzieję, że to wszystko jakoś Was, no nie wiem, Mam nadzieję, <clears throat> że to taki znak, że oglądam, że czytam te wasze komentarze, że o was myślę i że zauważam wasze wsparcie. Kanał się rozwija, bo żeście kliknęli w subskrypcję. Chcemy tych subskrypcji więcej. Także jak możecie komuś polecić, no to super, to by było super. W każdym razie rozwijamy się. Dobra, kolacyjkę będziemy jeść zaraz. Trzymajcie się, kochani. I sorry, że tak w niedzielę dzisiaj tak mało nagrane. <clears throat> Nie ma pleneru, no ale taka pogoda. Praca ważniejsza. No i stoliczku nakryj się teraz, proszę, jak ładnie. Kolacyjka przygotowana, już stoliczek gotowy. To teraz tak, omówimy, co nam zrobiła moja kochana. So, what that food?
This tuna sizzling. We have tuna sizzling.
Tuna sizzling, czyli taki tuńczyk zasmażany z jajkiem.
And we have kangkong. It's a Malabar spinach with beef and toppings with crunchy garlic.
No, czyli wołowinka taka z jakimiś warzywkami kruchymi. No i zupa. What kind of soup is this?
It's a tuna soup. Tuna soup with vegetables.
That is a name here, tuna tinola.
Tuna tinola. Yeah, right.
In Philippines, if you like soup like that, you go restaurant and you order and you say what?
Yeah. Yes. Tuna tinola.
Tuna tinola.
Okay. Yeah.
No, nigdy nie zabraknie ryżu oczywiście. <clears throat> Proszę, jaka...
<laughs>
No, zapraszam, tak?
Hi. What's that? <laughs>
Zapraszam. Welcome. Let's enjoy dinner.
Yeah. Yes. I cook for all this and let's eat.
Ona jest taka utalentowana dziewczyna.
<laughs>
Także to jedzenie i jest estetyczne. Wygląda ładnie. It's beautiful and is delicious.
Yeah.
Także wołamy dzieciaki do stołu. Daniel to taki niejadek, ale będzie jadł. Zaraz mu tam będę ładował do buzi ciągle.
Okay.
Bo on taki jest.
He always get our drinks. <laughs> That is his work.
O, nie obywa się bez, ale za to nie chcemy, żeby pił gazowanego, więc jakieś takie niegazowane soczki może pić. O, a Szanszang już taka panienka. To ona jest odpowiedzialna za to, żeby te talerzyki tutaj rozłożyć, miseczki, sztućce.
Yeah.
A, look like delicious.
Yes, very delicious.
No, a ja będę musiał
Lami.
odpowiadam za swój żołądek i za Daniela. Bo jedną łyżką niestety muszę go karmić, a on nie bardzo, a on takie niby ząbki mu rosną, bo ma ząbki silne, a jednak niektórych rzeczy nie toleruje. Muszę patrzeć, muszę go pilnować, żeby jadł.
No, szkoda, że nie czujecie tego zapachu. Jest naprawdę ładny. Słuchajcie, prosimy o więcej subskrypcji, tak?
Yeah.
Please subscribe.
Please subscribe our channel.
You are very happy always, yeah?
Yeah. I'm always happy that they follow now more and more people in our channel. Thank you so much.
No.
Okay.